Dzień dobry wieczór. Kolejna codzienna audycja na żywo. Tak jak obiecałem, dzisiaj opowiem trochę o wahadłach. Mamy szczególną sytuację, dlatego że zasadniczo o dwudziestej drugiej równocześnie powinna zacząć się audycja na Zoomie dla szkockiej grupy polskojęzycznej, tylko że jakieś chyba opóźnienie ma ta grupa, dlatego że nie otrzymałem jeszcze linka do, do Zooma. No i cóż, wobec tego będzie trzeba zrezygnować ze współpracy dzisiejszej ze, ze Szkotami polskimi. Skupię się w takim razie na tym, co mamy tutaj u nas do zrobienia. Tak więc, a mimo, mimo to, że przygotowałem na wszelki wypadek, bo nie wiem, czy Zoom nie gryzie się z YouTube'em, zapomniałem to przeanalizować, przygotowałem dwa mikrofony, dwie kamery, dodatkowy komputer, żeby to wszystko zagrało, no ale trudno. Następnym razem może to się uda. W każdym razie wahadła. Co to są te wahadła? Wahadła to jest pasożyt energoinformacyjny. Pasożyt, który istnieje i żeruje na nas. Ci, którzy widzą energię, mówią, że Ziemię otacza taki obłok purpurowy, byt energoinformacyjny, który żywi się naszą energią. Głównie żywi się niskimi wibracjami, dlatego że przez wieki wysokie wibracje były ludziom niepotrzebne, a wręcz nawet były dla ludzi szkodliwe. Zobaczcie, miłość, poczucie bezpieczeństwa, zadowolenie, odprężenie to są wysokie wibracje, ale one nie sprzyjały przeżyciu. W związku z czym przez tysiące, jeśli nie miliony lat były niepotrzebne, szkodliwe. Ludzie mieli obowiązek wobec siebie i przeżycia, mieli obowiązek emitować niskie wibracje, strach, agresję, poczucie zagrożenia, taką nadwrażliwość, par- paranoję można by rzec nawet. Tak więc wahadła, które żywią się energią istot, powiedzmy, rozumnych, wyspecjalizowały się w pochłanianiu i wżerowaniu na energiach niskich wibracji. Po prostu w ten sposób. Tak więc mamy jasność, dlaczego właśnie niskie wibracje.
Teraz z kolei my chcemy emitować wysokie wibracje, a wahadła muszą coś jeść. Byt energoinformacyjny, który jest pasożytem, musi coś jeść, więc wahadła nauczyły się, żeby nie obumrzeć, bo mają przecież instynkt przetrwania, pobudzać nas do emisji niskich wibracji. Czemu w ogóle nazywają się wahadła? Dlatego, że, dlatego, że mają częstotliwość. Jak wahadło się buja, ma częstotliwość, okres. Podobnie mówimy wahadła. Do wahadeł to to nie jest fizycznie podobne, bo nie jest podobne fizycznie do niczego, bo jest to byt energoinformacyjny, ale umownie wahadło, bo ma częstotliwość. No i ta częstotliwość odpowiada określonym strukturom, które ludzie tworzą. Przepraszam, muszę zapobiec wyłączeniu się monitora. W każdym razie jest wahadło pieniędzy, wahadło polityki, wahadło religii, poszczególnych religii, wahadło agresji. No jest mnóstwo wahadeł. Są to pasożyty, które pobudzają nas do wydzielania tej smacznej dla nich energii. W związku z tym my czujemy się, którzy wiemy o tym, czujemy się nieraz zagrożeni, a niepotrzebnie. Dlatego, że pasożyt nie jest ani dobry, ani zły. On może żerować na nas i wywoływać negatywne skutki swoim żerowaniem, ale sam z siebie nie ma intencji złej. Zobaczcie, pasożyt grzyb. Są grzyby, ogromny organizm na ziemi i są grzyby, które są smaczne, bo je jemy i wykorzystujemy je na swoją korzyść. A są pasożyty, grzyby bardzo uciążliwe, a nawet chorobotwórcze. Grzyby wydzielające aflatoksyny, czyli na przykład grzyb Candida, grzyb Aspergillus niger. Więc są różne grzyby. I podobnie, jeżeli chodzi o, o wahadła, w zależności od tego, jak z nimi postępujemy, one mogą być dla nas zagrożeniem albo mogą zostać wykorzystane na nasz pożytek przez nas, te wahadła. To, co jest dla nas istotne, to świadomość, że pewne zjawiska, które istnieją, są indukowane właśnie przez wahadła, które chcą się pożywić. To, że w momencie, kiedy nas coś zdenerwuje, zaczynamy emitować niskie wibracje. To, że coś nas zdenerwuje i my zareagujemy w ten sposób, że damy wyraz swojemu zdenerwowaniu, i natychmiast pojawia się znacznie więcej powodów, przyczyn do tego, żebyśmy byli zdenerwowani i przenosimy się na linię życia, na której jest więcej przyczyn, to jest właśnie sprężyna wahadła. Wahadło nas zaczepia. Powstaje pierwsza sytuacja, która indukuje w nas wydzielanie negatywnych energii. Znaczy nie negatywnych, po prostu energii o niskich wibracjach. A potem już utrwalają ten scenariusz wahadła, bo częstotliwość wahadła to nie jest nic innego jak scenariusz, który one nam narzucają. My ten scenariusz wykonujemy i emitujemy energię, a one dzięki temu się żywią. Dlatego najprostsza rzecz w postępowaniu z wahadłem to jest zlekceważyć je, zlekceważyć jego zaczepkę. Ono wywołuje w nas chęć zrealizowania określonego scenariusza. Coś mi się nie podoba, więc ja dam wyraz swojemu niezadowoleniu. Potem to zostaje utrwalone, jest więcej przyczyn do tego, żebym był niezadowolony. I pompuję energię do wahadła. Jeżeli ja nie reaguję na tę zaczepkę, bo wiem, że to jest wahadło, a nie mam ochoty oddawać mu energii, bo ja sobie energię spożytkuję na inne cele, własne, nie wahadła. Wówczas wahadło po prostu się odczepia, bo tutaj się nie pożywi. I jeszcze są takie aspekty dotyczące wahadeł, jak to, że wahadła bardzo lubią grupy ludzi, bo jeżeli grupa ludzi emituje energię o określonym wektorze i określonej częstotliwości, wahadło natychmiast się podłącza, dostosowuje i obniża wibracje, i obniża wibracje. Czyli firma, klub, stowarzyszenie zawsze rodzi wahadło, zawsze rodzi nadbudowę energoinformacyjną w postaci pasożyta. I jeżeli mamy tego świadomość, będziemy odpowiednio postępowali. Na przykład będziemy lekceważyć zaczepki wahadła. Można z wahadłem postępować inaczej. Zaraz to opowiem, ale widzę, że tutaj są... Wypo- Aha, na razie są wypowiedzi. Nie ma, nie ma pytań. Dobra. Nieraz nie da się zlekceważyć wahadła najzwyczajniej w świecie. Podam przykład. Zbliża, zbliża się Wigilia, zasiądziemy do stołu z naszymi ukochanymi, z rodziną, no i zaczną się rozmowy. A takie naj, najbardziej fajne rozmowy, jeżeli rodzina się zbierze, to jest co kogo boli, gdzie komu szczyka i kto jest chory na co. A no jeszcze z czyjej półki biorą. Nie chcemy emitować niskich wibracji te, dla tego wahadła. Nie chcemy realizować tego scenariusza. Nie chcemy przenosić się na linię życia, na której będzie więcej powodów do narzekania na zdrowie. W związku z czym po prostu nie reagujemy na to wahadło. Ale nieraz się nie da, bo rodzina oczekuje od nas, że się wypowiemy. No siedzi taki gbur, wcina kutię i nic nie mówi, a my tutaj omawiamy ważne tematy. No i wypadałoby się odezwać.
Więc wtedy możemy obrać drugą metodę postępowania z wahadłem, czyli stłumić wahadło, zaburzyć jego częstotliwość i znowu okazać się niezbyt smacznym dla wahadła, bo o to chodzi, żeby się odczepiło. W jaki sposób zaburzymy częstotliwość wahadła? Pamiętacie? Częstotliwość wahadła to jest scenariusz, więc naruszamy scenariusz, który jest od nas oczekiwany. Jest rozmowa o określonej częstotliwości, rozmowa o chorobach, a ty odzywasz się i mówisz, słuchajcie, przerwę wam, bo mam ważną sprawę do powiedzenia. Wiecie o tym, że w tej chwili miało już być tak, niektórzy dyktatorzy mody chcieli zrobić tak, że już goła kostka bez skarpetki nie będzie modna u faceta, tylko że kolorowe skarpety będą modne. I próbowali to zrobić i patrzcie, nie udało się. Dalej są te gołe kostki modne. Rodzina spojrzy, powie, Matko Boska, o czym on rozmawia, o, o, o co mu chodzi? Jest absurdalna zmiana tematu na całkiem inne tory. I jeżeli masz odpowiednią energetykę, pociągniesz za sobą naród. Absurdalna reakcja, złamanie scenariusza. To jest tłumienie wahadła. Reakcja całkowicie nieadekwatna. Tak tłumimy wahadło. Czyli reagujemy, wiemy, czego wahadło od nas teraz oczekuje, ale my robimy całkiem inaczej. Czyli na przykład spotyka mnie sytuacja, w której dotychczas mógłbym wybuchnąć, mógłbym komuś powiedzieć kilka słów, nie używając ani jednego brzydkiego wyrazu, ale tak, żeby poszło mu w pięty, ale wiem, że to jest wahadło, w związku z czym nie on, że wahadło tu działa. W związku z czym na przykład można zacząć się śmiać serdecznie. Albo można powiedzieć, że przepraszam, nastąpiła ta godzina, o której muszę zrobić dziesięć przysiadów. Całkowity absurd, zaburzenie scenariusza. Wahadło przestaje być zainteresowane takim człowiekiem. Można, jeżeli nie da się stłumić wahadła, bo nieraz jest tak, że wahadło jest silne, a my jesteśmy słabsi od niego. Wówczas możemy oddać się wahadłu w najem. Niekoniecznie temu wahadłu, z którym nie chcemy mieć nic wspólnego, no bo skoro nie chcę mieć z tym wahadłem nic wspólnego, to nie oddam się jemu w najem, ale mogę się oddać w najem innemu wahadłu, które jest silniejsze od tego wahadła, z którym ja sobie nie mogę dać rady, albo podejrzewam, że nie dam sobie rady. Czyli na przykład podłączam się pod jakieś wahadło silniejsze. Jak to może wyglądać? Silniejsze jest wahadło chorób czy wahadło zdrowia? Chyba pragnienie zdrowia jest silniejsze. To podłączam się pod wahadło zdrowia i zaczynam opowiadać o zdrowiu, o tym, jak utrzymać zdrowie, o tym, jakie ziółko, jaki suplemencik. I niby mówię na ten sam temat, ale jestem kumplem innego wahadła, bardzo silnego wahadła. Niech wahadła załatwią sprawę teraz między sobą. My już nie mamy nic do rzeczy.
Tak oddajemy się w najem wahadłu. To ma też bardzo fajne zastosowanie w momencie, kiedy chcemy zmienić pracę, bo nie podoba mi się ta praca, którą mam. Wymarzyłem sobie inną, ale na razie jeszcze chcę kontynuować tutaj w tym miejscu pracę, bo nie znalazłem zatrudnienia tam, gdzie chciałbym. Slajduję sobie nową pracę, ale na razie tutaj jestem, więc oddaję się w najem temu wahadłu. Dokładnie sprawdzam, jakiej częstotliwości ode mnie wymaga to wahadło. I ja tę częstotliwość emituję jako aktor. Odgrywam rolę od siódmej do piętnastej, odgrywam rolę. Nie utożsamiam się z tym wahadłem. Nie jestem częścią tej firmy, jestem najemnikiem. Więc idealnie wypełniam wszystkie swoje obowiązki zawodowe i nic ponadto. I sam też emituję energię najemnika. To ma bardzo fajne skutki, dlatego że nikt nie zaproponuje mi nadgodzin, zostania po godzinach, bo ode mnie bije energia człowieka, któremu nie wolno tego zaproponować. To jest najemnik. Wiem, co robię i wiem, za co robię. Wiem, po co to robię. Jest cel. Za pieniądze. A chętnie oddam się wahadłu pod opiekę temu wahadłu, z którym chcę współpracować i za chwilę będę współpracował. Więc oddajemy się w najem. Jeśli zaś żadna z tych metod nas nie satysfakcjonuje, to możemy stworzyć własne wahadło. Możemy zorganizować wigilię u siebie w domu i narzucić częstotliwość, powiedzieć, proszę Państwa, podczas tej wigilii nie rozmawiamy o polityce, religii i chorobach. Tak pokrótce. Oczywiście to jest szerokie zagadnienie, wahadła to jest szerokie zagadnienie, zagadnienie i omawiamy to, uwaga, produkt lokowany na warsztatach, na które zapraszam, rzecz jasna, ale myślę, że ta garstka informacji może okazać się na początek wystarczająca. Uwaga, teraz będę czytał, co tutaj, co, co napisaliście mi na, na czacie. Aha, bardzo ciekawe pytanie. Czy masturbacja to wahadło? Masturbacja to czynność zaspokaja- zaspokajająca określone potrzeby albo y, doprowadzająca do określonego stanu. I teraz wahadło nie może być czynnością. Ta czynność może być realizacją scenariusza narzuconego przez wahadło. Może być, ale nie musi. Zresztą ja tutaj, bo e, YouTube się przestraszył słowa masturbacja.
O, dobra. Może być, a nie musi, ale załóżmy, że jest. Załóżmy, że jest, że to prowadzi do obniżenia wibracji osoby, która ten scenariusz realizuje. Jeżeli to do, doprowadza do obniżenia wibracji, do emisji niskich energii i zasilania wahadła, no to w takim razie możemy stwierdzić, że oczywiście mamy tutaj do czynienia z jakąś odmianą wahadła związanego z zaspokajaniem potrzeb. Teraz jak powiem to słowo, jakich potrzeb, to mi YouTube zablokuje <laughs> kanał, więc nie powiem tego słowa. Ale może być tak, że wibracje się podwyższają wręcz, więc to wszystko zależy od stosunku do danej sprawy. Jeśli jest to kwestia wahadła, no to w tym wypadku mamy do wyboru albo zlekceważyć, albo stłumić, czyli zaburzyć scenariusz, który doprowadza do danej praktyki, jeśli uznaję ją za niekorzystną, albo oddać się w najem, tu chyba niespecjalnie to może mieć zastosowanie, stworzyć własne, <laughs> nie wiem, też trzeba byłoby pomyśleć nad tym. Zawsze w konkretnym przypadku dokonujemy oceny, czy to powoduje obniżenie moich wibracji, jeśli tak, to jaki scenariusz do tego doprowadza i już wiem, z jakim wahadłem mam do czynienia. To jest niesamowicie istotne, jeżeli mamy do czynienia z nałogami, z uzależnieniami, z depresją, z traumami z dzieciństwa. Tutaj pierwsze, co na, na początek powinniście wiedzieć, szczególnie jeżeli macie do czynienia na przykład z depresjami. Depresja to nie jest coś, co jest w was, to nie z waszą głową coś jest nie w porządku. To jest wahadło, które narzuca określony sposób postępowania, określony scenariusz po to, żeby pożywić się określonymi wibracjami. To jest podstawa, którą powinien wiedzieć każdy, kto przeżywa przygnębienie albo długotrwałe przygnębienie w postaci objawów depresyjnych. A ogólnie i szczegółowo też na temat depresji, jak sobie z tym radzić, rozmawiamy na warsztatach zasadniczo, w warsztatach dla terapeutów, ale nie zastrzeżonych dla terapeutów, bo dla osób, które borykają się z problemami również. I jeszcze chciałbym uzupełnić to, co powiedziałem ostatnio, bo sam sobie narozrabiałem, jak się okazuje, bo powiedziałem, że warsztaty drugiego stopnia są dla tych, którzy opanowali już y, podstawy transurfingu i zaczęli mi ludzie rezygnować z warsztatów drugiego stopnia, bo mówią, ja jeszcze nie opanowałem dokładnie, nie jestem mistrzem y, podstawowych technik, więc ja poczekam trochę z warsztatami drugiego stopnia. I w związku z tym w Warszawie mamy wolne miejsca na, na niedzielę. Zgłaszajcie się, jak chcecie.
Tu nie chodzi o to, żeby być mistrzem i dokładnie opanować podstawy transerfingu, tylko trzeba znać te pojęcia, bo będziemy nimi posługiwać się na warsztatach drugiego stopnia. Po prostu w ten <laughs> sposób. Dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną. Bardzo proszę, wypowiadajcie się, komentujcie. Jeśli chcecie, zasubskrybujcie kanał dzięki temu i zróbcie sobie przypominajkę. W związku z tym, jak będę coś wrzucał, nie tylko te live'y będą się odbywać, ale będę coś wrzucał nowego, to będziecie mogli sprawdzić, czy Wam się to przydaje. Na przykład dzisiaj wrzuciłem pierwszą część audioksiążki science fiction, ale bardzo mądrej książki państwa Diaczenków, Armageddon, tak się nazywa. Naprawdę rewelacyjna rzecz i będę starał się Wam to przeczytać jak najszybciej. Zaglądajcie na, na kanał i subskrybujcie. Będę Wam za to bar- bar- bardzo wdzięczny. Dobra, w takim razie dziękuję jeszcze raz i do jutra. Aha, jeszcze odpowiem, kiedy będą warsztaty dla terapeutów? dwudziestego piątego się zaczynają.